Jak rozpoznać asymetrię u dziecka? Dziś pokażę Ci trzy objawy. Pierwszy to taki, w którym główka dziecka stale jest zwrócona w jedną stronę. Może to wyglądać mniej więcej tak, że ucho dziecka jest przyklejone do jednego z barków. Jak to możesz zaobserwować? Jeżeli Twoje dziecko na Ciebie patrzy, to zamiast ustawiać główkę symetrycznie, zazwyczaj skręca ją lekko do boku i w ten sposób na Ciebie zerka. Kolejny objaw to dziecko stale zerka w jedną ze stron, czyli na przykład w stronę prawą. I obrót główki w stronę przeciwną jest czasem niemożliwy bądź bardzo trudny do wykonania. Jak to wygląda? O, właśnie w ten sposób. Jeżeli próbujemy zaangażować wzrok dziecka w przeciwną stronę i ono nie podąża za zabawką bądź za nami, jest to już bardzo niepokojący objaw. Trzeci objaw. Maluszek leżący na twardym podłożu wygina się w jedną ze stron. Często nazywamy to wygięciem w literę C, tak jak tutaj. Jeżeli jest to zawsze jedna strona, jest to już niepokojący objaw. Jak to wygląda? Mniej więcej coś takiego. A jak sobie z tym poradzić? Warto udać się do fizjoterapeuty po poradę. Asymetria to nic strasznego, ale należy się nią zająć, by dziecko mogło prawidłowo się rozwijać. Jeżeli filmik był dla Ciebie ciekawy, koniecznie zaobserwuj po więcej.